Co będzie z ambasadorami? Czy to prawda, że minister Sikorski chce, żeby ambasadorowie wyznaczeni przez prezydenta, współpracujący z prezydentem, tacy jak Kwiatkowski, Soloch czy Kumoch, wrócili do Polski?
Panie redaktorze, wpłynęły do Kancelarii Prezydenta dokumenty informujące o takim zamiarze pana ministra Sikorskiego. To jest etap tak zwanego Konwentu Spraw Zagranicznych, czyli ten etap, kiedy jest wyrażana decyzja. No trudno sobie wyobrazić, aby decyzja i stanowisko pana prezydenta w tej sprawie była inna niż negatywna. I nie chodzi o to, że to są byli współpracownicy pana prezydenta z Kancelarii Prezydenta, tylko o to, jak wykonują swoje obowiązki.
Ale politykę zagraniczną prowadzi rząd i konkretnie szef MSZ-u.
Przykładem jest przykład. Nikt tego, panie redaktorze,
I ma chyba prawo wybrać kogoś, z kim chce współpracować.
polityka zagraniczna, panie redaktorze, konstytucja powierza ministrowi spraw zagranicznych współdziałającemu z prezydentem i premierem. I tak dokładnie jest to określone i ambasadorów powołuje i odwołuje prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Źle się dzieje. Bardzo źle te sprawy są prowadzone. Trudno zrozumieć tutaj stanowisko ministra Sikorskiego, dlaczego tak ten spór podgrzewa. Naprawdę nie służy to sprawom polskim.
No dobrze, ale jak pan minister Sikorski zdecyduje, to ci ambasadorowie wrócą do Polski.
To tak są prowadzone sprawy przez ambasadora. Mogą przyjechać na tak zwane konsultacje do Polski, ale to spowoduje obniżenie rangi naszej reprezentacji. Czy to służy sprawom polskim, panie redaktorze? Oczywiście, że nie.